Cześć wszystkim.
Jesteśmy Marta i witamy Was na kanale Waleczne Książkary.
I Asia. Waleczne Książkary. Dzisiaj przychodzimy do Was z maratonem dwudziestoczterogodzinnym czytelniczym. Jesteśmy już po i było git w sumie.
Prawie odwołałyśmy maraton, bo okazało się, że wstęp, który nagrałyśmy przed, też się nie nadaje do użytku, a oprócz tego właśnie
Wygląda mniej więcej tak jak ten.
gorzej wyglądał.
Gorzej? No teraz jesteśmy zdyscyplinowane. Dobra.
W każdym razie y, książki do przeczytania miałyśmy z Tubirida wakacyjnego.
Tak.
No i co? Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy do oglądania.
Jest już dwudziesta i ja zaczynam od Siostrzeńca Czarodzieja. Zaczynam od dosłownie samego początku, bo nigdy tego nie czytałam, a ostatnio mi fajnie poszło, więc... A jestem pierwsza, więc...
Zobaczymy.
Zobaczymy, co Marta będzie czytać.
Powodzenia!
O, dzięki!
Ja zaczynam od y, Elżbiety Leszczyńskiej, Stara Chata i Czarownica, od strony sto dziesiątej, ponieważ tyle przeczytałam. Książka jest z biblioteki. Y, pojawiła się w ramach dyskusji dodatkowa reguła, mianowicie jeżeli będę zmieniać książkę, muszę zrobić jakiś obowiązek domowy, czyli będę miała dodatkowe opóźnienia. Czas start.
Czas start, powodzenia. Tobie też.
Dziękuję. Mamy dwudziestą trzydzieści i dokończyłam książkę. Na swoje usprawiedliwienie mam to, że literki były bardzo duże i książka jest wydana jak książka dla dzieci. Moim zdaniem dla dzieci się nie nadaje. Może dla nastolatki. Tutaj jest zrozpaczona Asia, której też całkiem nieźle idzie.
Jestem na dziewiętnastej stronie. dziesięć stron przeczytałam.
No więc pierwsza książka za mną. Dobra. I po krótkim namyśle będę teraz czytać Zbrodnia nie przystoi damie.
Jestem za. Z bólem stwierdzam, że niestety obecnie to nie jest na moją głowę i biorę sobie kryminał. W sensie odkładam to, biorę sobie kryminał, idę odkurzać. Jak zasady to zasady. Niestety bardzo to jest ciekawe, tylko że czuję błąd, czuję... Stop. Błąd zrobiłam, że wzięłam to jako pierwsze. Kochani, po dwudziestu stronach męczarni e, z siostrzeńcem, siostrzeńcem czarodzieja stwierdziłam, że ten maraton nie jest po to, żeby się męczyć, więc zmieniam książkę i e, już odkurzyłam. Więc tak, już wam mówię, która jest godzina. dwudziesta pięćdziesiąt.
Także prawdopodobnie, nie wiem, czy będziemy robić update. Ten ja zaczynam od strony sto piątej. Także obie z Martą teraz czytamy Robin Stevens. I dosłownie tą samą serię czytam. Ja czytam trzecią część, Marta czyta pierwszą. Więc widzimy się następnym razem, jak będziemy nagrywać. Nie wiem, kiedy to będzie. Także życzcie mi powodzenia. Kochani, wybiła dwudziesta druga. Nawet dwudziesta druga dwanaście. Aparat to nie jest mój przyjaciel. Trzy razy próbowałam to nagrać. Jestem na sto czterdziestej pierwszej stronie. Marta jest na sto dziewięćdziesiątej szóstej. A teraz usypia mi się. W sensie, chyba teraz akurat je umyję, ale czy to jest wam potrzebne? Usypia mi się. <laughs> E, I jest na sto dziewięćdziesiątej szóstej stronie. Także już mnie przegoniła. E, tak. Widzimy się o dwudziestej trzeciej. Prawdopodobnie tylko ze mną, albo może z Martą. Także widzimy się za godzinę.
dwudziesta trzecia piętnaście, Małe i urocze nadal nie śpi. Skończyłam książkę. Zbrodnia nie przystoi damie. No Christie to to nie jest, ale dosyć przyjemny kryminałek. Chociaż mm, od początku było widać, kogo pominęły przy rozważaniach i w związku z tym sprawca był dosyć oczywisty. Idę wybrać coś następnego. Godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia dwa. Jestem zmuszona do przeczytania czegoś innego.
Ale będziesz miała kolejną książkę przeczytaną.
No nie, no nie mogę wpisać Pucia do listy przeczytanych książek, ponieważ ktoś domaga się, żebym przeczytała, żeby mógł pójść spać.
Uff. dwudziesta trzecia osiem. Jestem na sto pięćdziesiątej pierwszej stronie. Na razie trzymam się dobrze. Ale strasznie e, dużo czasu mi zabrał prysznic. Nie polecam. To tyle. Widzimy się o północy.
dwudziesta trzecia piętnaście, Małe i urocze nadal nie śpi. Skończyłam książkę. Zbrodnia nie przystoi damie. No Christie to to nie jest, ale dosyć przyjemny kryminałek. Chociaż mm, od początku było widać, kogo pominęły przy rozważaniach i w związku z tym sprawca był dosyć oczywisty. Idę wybrać coś następnego.
Wybija północ. Jestem na sto siedemdziesiątej szóstej stronie. Marta czyta Joe Alexa. Śmierć y, mówi w moim imieniu i mówię tak cicho, bo udało się uśpić fankę Pucia i
Ja już też chcę tak spać. Już chcę tak spać. Minęły cztery godziny od rozpoczęcia, a mi się chce tak spać. Naprawdę. Mam cię nagrać? No także widzimy się, nie wiem czy za godzinę, pewnie za pół godziny, mniej więcej. Dobranoc. Dobranoc. Dzisiaj jeszcze nie idę spać, jeszcze poczytam chwilę, ale chwilę. Pa!
Dobra, dzień się zaczął mniej więcej o dziewiątej, bo nocka była intensywna, jak to zwykle z maluchem. Ja zaczęłam dalej, skończyłam Joe Alexa wczoraj i zaczęłam Budujemy odporność w żłobku, w żłobku i w przedszkolu. W tle słychać moją asystentkę. Z tym, że tej książki nie zaczynałam od zera, tylko od strony dziewięćdziesiątej drugiej. Więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Myślę, że ten maraton jest świetny na takie książki, na które nie mam ochoty.
Kochani, dopiero teraz jestem w ogóle w stanie e, cokolwiek nagrać. E, bo jak zaczynałam czytać, e, to byłam zaspana. Jest dziewiąta trzydzieści trzy. E, jestem na dwieście, nie wiem czy widzicie, o, dwieście trzeciej stronie. Zaczęłam tak mniej więcej z osiemdziesiątej ósmej. Także tak, teraz sobie będę jeszcze czytać. No i widzimy się o dziesiątej.
Okej, mamy godzinę jedenastą cztery. Asia się źle czuje i mówi, że nie wie, czy będzie czytać dalej. Ja męczę dalej. Budujemy odporność w żłobku i w przedszkolu. Ze strony sto trzydziestej czwartej przeszłam na... Nie, przepraszam, ze strony dziewięćdziesiątej drugiej na sto trzydziestą czwartą. Mm. Opornie mi idzie, szczerze mówiąc. No jest to wielka cegła i mało interesująca. Pożyjemy, zobaczymy. Zobaczymy też, czy tylko ja dokończę to wyzwanie, czy Asia też. dwunasta piętnaście, Asia śpi, Misia śpi, ja czytam dalej. Nadal odporność na tabletki. Wygląda, że kończę wyzwanie sama. Godzina trzynasta. Asia wróciła do żywych. E, mi idzie całkiem nieźle męczenie książki, na którą nie miałam ochoty. Asi całkiem nieźle idzie.
To prawda, nieźle mi idzie, ale jestem zła, więc... A, jeszcze szybko, bo to będę czytać następne. Jeżeli to skończę, ale myślę, że skończę, bo to się w sumie szybko czyta, więc...
Także mamy postęp.
Postępy. Postępy, postępy.
A ja y, sobie książkę, którą powiedziałam zawodowo, że muszę przeczytać, wymęczę w y, ten maraton, więc jestem zadowolona z maratonu.
Kochani, dochodzi czternasta. Ja jestem na stronie dwieście pięćdziesiątej, także ruszyłam. Tak wygląda, na razie się prezentuje. Zostało mi bardzo mało. Marta, chcesz coś powiedzieć?
Ja jestem na stronie czterysta osiemnastej i mam nadzieję, że w ciągu tej godziny będę miała spokój z tą książką.
To prawda, ja szczerze mówiąc, w sensie mi jeszcze zostało sto dziesięć stron, ale myślę, że dwie godziny jeszcze i może coś jeszcze szybko przeczytam. Zależy. Widzimy się za godzinę. Idziemy jeść. W sensie ja idę jeść. Nie wiem jak ty, Marta, ale ja idę jeść.
Idziemy jeść.
Idziemy jeść. Coś, jakieś pożegnanie? Widzimy się za godzinę. czternasta trzydzieści po... O, o, po jedzonku i po herbatce od Marty. Czuję się bardzo dobrze. Jestem na przedostatniej części. Chcę to już skończyć i mieć chociaż dwie książki. dwieście pięćdziesiąta siódma strona.
Good job.
Good job. Chcę już mieć koniec. Tak. Widzimy się o piętnastej.
Witam Was o godzinie, która jest godzina?
czterdzieści sześć czternaście.
czternasta czterdzieści, o czternastej czterdzieści sześć z podwójnie dobrym humorem, bo y, wyszedł nam off-top y, sympatyczny y, oraz nowy pomysł i bo skończyłam y, w końcu tą cegłę. Y, czy książka jest fajna? Tak, myślę, że tak. Czy dla mnie? Niekoniecznie. Dla mnie zdałoby się ją streścić w trzech zdaniach, bo większość tematów pokrywa się z moim światopoglądem. Idę wybrać coś nowego. No i koniec maratonu. O.
Podsumowanie jakieś... Ile przy...
Ile?
<laughs>
Właśnie. <laughs> Ile przeczytałyśmy?
Ja przeczytałam jedną książkę.
Ja przeczytałam pięć i kawałek następnej, z czego y, tych pięć, powiedzmy, że dwie y, były już częściowo przeczytane.
Tak jest. Brzmi to jak totalna ten... Także mamy nadzieję, że wam się podobało. Myślę, że będziemy robić takie coś częściej, bo ja się w sumie fajnie bawiłam, mimo tego, że...
Format był spoko, ale myślę, że następnym razem zrobimy tak, że y, dozbieramy książki, które musimy dokończyć.
No. O, no. Także dziękujemy wam za oglądanie i do zobaczenia.
I do zobaczenia następnym razem. Pa!